Pana typy Grand Prix Europy w Lesznie.
No to jest duży znak zapytania dzisiaj, naprawdę, że po tym, co zobaczyliśmy zresztą w Pradze, to dzisiaj wytypować zwycięzcę to tym bardziej jest problem.
Polski naprawdę dać z siebie wszystko, bo to doda jeszcze, doda jeszcze sił naszym reprezentantom. Fredrik Lindgren, Szwecja! Numer osiem, Rune Holta, Polska! Numer siedem, Andreas Jonsson, Szwecja! Numer sześć, Leigh Adams, Australia! Numer pięć, Hans Andersen, Dania! Numer cztery, Greg Hancock, Stany Zjednoczone!
Tutaj w Lesznie wiadomo, jest, była presja, było ciśnienie z tytułu tak licznej naszej polskiej publiczności. Chciałem się też dobrze zaprezentować i zostać w oczach i wspomnieniach z, z Grand Prix z Leszna, że, że walczyłem, byłem w ósemce, w półfinałach, no stało się jak stało, niestety nie pojechałem dalej, ale jedziemy dalej i oby tak, tak jak dzisiaj w każdym Grand Prix to życzyłbym sobie.
Występ niezły, jak pan to ocenia?
Nie wiem, jak y, ocenić. Uważam, że było no, przyzwoicie, ale punktów było mało.
No właśnie, a czego zabrakło tak naprawdę?
No, zabrakło tylko tych punktów.
Ale na trasie pan nie dawał sobie rady, czy, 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 czy jak, jak pan czuje po tym starcie?
Nie wiem, no po prostu gdzieś te punkty, jak już się udało wygrać start, to pogubiłem, a, a początek, no nie wygrywałem tych startów, także widać yy, przede mną dużo jeszcze pracy i może będzie lepiej.
A sytuacja z Nikim?
No, Ja nie widziałem tego, ale wydaje mi się, że powtórka powinna być w tym samym składzie.
A same...
Nie, nie broniąc Nikiego, bo on potrafi pojechać ostro, ale w tym przypadku jednak wydaje mi się, że był błąd.
Aż tak ostro nie pojechał. Jak potrafi.
Czy to zaczęło się w sumie od nas, bo, bo Niki próbował się zakładać, ja mu nie pozwoliłem, troszeczkę się odbił, zahaczył Sajfutdinowa, ale mówię, no nie było to też tak do końca jego wina.
A same zawody, jak pan ocenia zwycięzców? Chyba sytuacja wróciła no, do normy, bo stara gwardia rozdaje karty.
Spokojnie, to są drugie zawody, najpierw wygrał Sajfutdinow, teraz wygrywa Crump. Yy, ci zawodnicy potrafią jechać i, i tylko można uczyć się od nich i podglądać i próbować jechać tak jak oni.
Tomasz Gollob wraca do gry?
O, nie zadawaj takich pytań, ja nie wiem. Yy... Trzeba zobaczyć, co będzie dalej.